Jak to życie pięknie się toczy. Tydzień nie minął, a ja znowu na nierogatym ranczu. Przyjechali, przyjechałem pomóc Łukaszkowi kończyć ogrodzenie. No, <clears throat> trochę roboty jeszcze zostało. Ta wstążka od góry, jeszcze jakieś na, napinacze. Wszystko już przyszło. To, co było domówione, więc można dalej działać. Pogoda dzisiaj piękna, ciepełko. Gdzieś tam słoneczko świeci, więc, więc naprawdę to będzie kolejny dobry dzień na ranczo. Zobaczcie, co tutaj do ranczu Łukasz hoduje. Łabędzie pływają. Siedem młodych. O, ale pięknie to wygląda. Zaraz nas pogoni. Tutaj <clears throat> zrobiliśmy prowizoryczne, prowizoryczną kwaterę. Przyz, przyzwyczajamy krowy do pastucha. I tak pomału, pomału już się wypuszczamy z zagrody na pole. Też się krowa obeznaje z trawą, z innymi tam chwastami. I idą. I tak pomału, pomału coraz dalej je puszczamy. One się przyzwyczajają i wyjadają już pierwsze trawy. Łukaszek puścił pastucha już z aplikacji. Może być gdziekolwiek i uruchomić sobie.
Pierwsze próby z pastuchem były w tym pierwszym wybiegu, co krowy miały, tym ogrodzonym właśnie kółkami. Łukasz podłączył tego pastucha i krowy, krowy już się z nim zapoznawały. Tam widzieliście tego shorta, na którym właśnie krowa dostała pastuchem. No i to były pierwsze kontakty z tym pastuchem, potem delikatnie za bramę. Krowy wychodziły, też już ten pastuch podłączony. No i teraz coraz więcej i więcej miejsca dostają. One się przyzwyczajają do pastucha. No już nawet nie będą do niego podchodziły. Wczoraj ten pastuch był bardziej tam jak wyjedzone. Dlatego <laughs> dzisiaj boją się bliżej podejść. Muszą się obeznać z pastuchem. No ale już za, za kilka dni już będą po całości chodziły. Bez większego strachu. Jakby nie patrzeć, zwierzęta są bardzo inteligentne, szybko się uczą i przyzwyczajają do nowych warunków. Tutaj już przyzwyczajone jedzą, coraz dalej idą, chociaż na początku niechętnie, niechętne były, żeby wyjść dalej. No i kolejną rzeczą, jaką robimy, jest jeszcze tu wygrodzenie tego stawu. Przynajmniej z jednej strony. Na środku co jest, póki co i tak. No, z jednej strony brakuje słupków, a z drugiej strony i tak krowy w tym roku nie dojdą, więc bez pośpiechu. Tu już słupki wkopane, drut już rozciągamy. E, ostatnie izolatory.
E, ostatnie izolatory i będziemy napinacz dawali. Ale jeszcze trzeba będzie z kosą przelecieć i trochę trawy pod, podciąć. Bo jednak trawa wysoka. Smyra, nie powiem po czym. Ale pastwisko piękne. Tutaj łąka, trawka wysoka. Hmm. Oczywiście taśma przyszła nie ta. Miała być yy, biało-niebieska. Znaczy przysłali dwieście metrów biało-niebieskiej, ale pozostałe tysiąc pięćset yy, tylko niebieskiej. Jest ona tam, no, taśma jak taśma, ale ta biało-niebieska fajniej wygląda, lepiej ją widać. E, a tak to gdzieś tam, no, on po prostu ginie w polach. Ale nie ma co narzekać. E, jest taśma, zadanie spełni, więc, więc to jest najważniejsze. No i też montujemy już e, nowe sprężyny. Częściowo wymieniamy. Sprężyna dużo większa, dużo grubsza, dużo bardziej wytrzymała na naciąganie. Chociaż tu, o, już widać, że jest delikatnie naciągnięta. Jak montowaliśmy naciąg, to trochę za mocno, ale to tam niczemu nie przeszkadza. Jeszcze, o, jest ogrom, yy, ogrom luzu. No i tu nad samym stawem fajnie widać. <laughs> Do pasa trawa sięga. Akurat teraz Łukasz idzie po wydeptanym, yy, to tak się nie rzuca w oczy, yy, ale trawa, trawa piękna. Wieje strasznie, nie wiem, czy będziecie słyszeli. Lecimy już na gotowo z ogrodzeniem. Montujemy między innymi yy, tabliczki z napisem uwaga, ogrodzenie elektryczne. Taką tabliczkę daje się yy, przy drogach publicznych, chodnikach, ścieżkach co pięćdziesiąt metrów w miejscu widocznym, czyli najlepiej na ogrodzeniu, którego to dotyczy. Ostrzeżenie, żeby nikt nie łapał, każdy wiedział, z czym to się wiąże. Kopnięcie jest, sprawdzaliśmy. Kopię normalnie jak bimber z Podlasia.
No i się tak rozdzieliliśmy. Mieliśmy i z Łukaszem, ja w jedną stronę, Łukaszek w drugą. Spotkać się po środku. No ale jednak samemu to nie ma z kim myśleć. No i czekam na Łukasza, ma tutaj dojść i będziemy <laughs> razem coś kombinować, bo nie wszystkie, nie, nie wszystkie rzeczy są oczywiste, nie wszystkie wychodzą tak, jakby się chciało. Niby prosta robota, ale jest sporo takich skomplikowanych, chociażby z naciągiem, z naciągiem linki. A w ogóle tutaj jest ta linka, kawałek tej linki biało-niebieskiej. Myślę, że od tej niebieskiej bardziej rzuca się w oczy. Znaczy też zależy od, od padania słońca, jak tam promienie padają. Ale no, myślę, że mimo wszystko bardziej widoczna. Łatwiej ją zauważyć. I tyle. No dobra, działamy dalej. Łukasz zaraz przyjdzie, będziemy robili. Kura też pod pastuchem. No a tutaj o, cała kwaterka, bardzo ładnie wyjedzona. Kupska narobione. O, krowy mnie nie znają. Nie wiedzą, co się dzieje. A tutaj o, bardzo ładnie wy, wyjadły trawkę. Więc już można przestawiać na jutro paralizatora w drugie miejsce. Ciemno się zrobiło, ale dopiero skończyliśmy kosić trawę pod pastuchem. No, jesteśmy ludźmi pełnymi ambicji i chcieliśmy wykosić jeszcze dzisiaj tą trawę, żeby odpalić pastucha, elektryzator i żeby sprawdzić, czy, czy wszystko działa. Bo z napięcia na tym luźnym wybiegu przy krowach było tam czternaście czy piętnaście. Tutaj mieliśmy spada do czterech, więc po wykoszeniu, po wykoszeniu trawy powinno być wszystko ok. Prąd powinien nie iść w ziemię. No i już nie mam siły gadać. <laughs> Będzie dogrywka w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, hej, ja lecę do domu.
I jeszcze szybka dogrywka. Już po zakończeniu odcinka ucieka nam prąd. Tutaj stuka. Ciekawe, jaka jest przyczyna w ogóle tego. Eee, nie wiem, ja się nie znam. A, już wiem, zbrojenie będzie pewnie. Eee, pewnie dotyka zbrojenia w słupku eee, i dlatego będzie uciekał prąd. I będzie zrobiło zwarcie. Bo strzela typowo, typowo strzela w słupku. O, świetnie widać. A tak to wszystko działa. Krowy już będą mogły biegać. Kurczę, głupoty gadam. Patrzę, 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 się przyglądam. Eee, z pośpiechu niezałożone. Eee, no, tu czarne główinko nie jest tam <laughs> założone. Już nawet nie mam siły myśleć, jak to się nazywa. Eee, I to dlatego. Eee, no, ale to już Łukaszek sobie jutro dopracuje. A już wiemy, że, że wszystko działa, wszystko jest ok, tylko yy, zapomnieliśmy właśnie. To czarne to izolator i właśnie jego brakuje. Yy, od, yy, odpięliśmy od słupka i, i wszystko już gra. Yy, napięcie jest w okolicach chyba dwunastu. Już wam pokazujemy. Yy, dwanaście dwa, więc wszystko gra, jest pięknie. Radość nieopisana nasza. Kurczę, rozstać się nie mogę. Dopatrzyliśmy, że jeszcze tutaj jest yy, przebicie. Na słupek idzie. Będzie trzeba słupek trochę odsunąć. Więc yy, teoretycznie skończone, praktycznie jeszcze trochę poprawek będzie. Ale no, jak nam coś strzeli, to jeszcze pójdziemy za chwilę i wszystko przejdziemy. Godzina dwudziesta trzecia.
No i tutaj elektryzator, jego podłączenie to raptem podłączenie dwóch kabli. Pierwszy plusowy, dajemy go do ogrodzenia, drugi minus, dajemy go do uziemienia. A, tak. No i tyle z podłączenia. Tu jeszcze pokazujemy Wam modem, też jest już y, przypięty do ściany, y, do sterowania na Wi-Fi. Prosta robota. No i tutaj jeszcze kabel y, zasilający, czy, czy no, do pastucha prowadzimy właśnie ziemi korytkiem wykopanym. No i tu już całe podłączenie. Y, tu jeszcze podłączenie z odgromieniem. Też prosta sprawa, y, cztery kabelki. Y, I to odgromienie montujemy, żeby chronić elektryzator przed przepięciami.
Właśnie jak walnie piorun. I tak, mamy cztery styki, górne styki to plus, jeden przechodzi z elektryzatora, a drugi wychodzi na płot. Dolne to minus. Jeden przechodzi z elektryzatora, a drugi wychodzi do ziemi. I jak walnie piorun w płot, to, to idzie w pioch. I bardzo ważna rzecz, te pręty uziemiające, co właśnie tu widzicie, bo od tego zależy, czy, czy będzie dobrze kopało. Daliśmy trzy oddalone od siebie i w razie co można polewać je wodą, żeby jeszcze lepiej przewodziło właśnie prąd w czasie suszy. No i tak to wygląda. Ty, tyle, tyle tego wszystkiego. A tutaj jeszcze pokażę, <clears throat> pokażę Wam krowy. Jedzą najedzone, wypoczywają, zadowolone z dostępem już do zielonego pastwiska przez całą dobę. Mają możliwość wejścia do, do obory, ale tak naprawdę raczej z tego nie korzystają, tylko korzystają już z pastwiska. Jedzą sobie zieloną trawkę, no i przybierają masy. Bo o to w tym chodzi, żeby krowa zdobyła jak najwięcej masy, jak najmniejszym kosztem. Trzymajcie się, na razie, hej!